No, tytuł mistrza, tak jak wspominałem, mieliśmy zapewniony przed rundą, także teoretycznie nie musieliśmy jej jechać, ale ja się nigdy nie poddaję, lubię rywalizację. Mogę podsumować to tak, trzynaście odcinków specjalnych, dziesięć, dziesięć wygranych, e, trzy przegrane. Dlaczego? Na jednym problemy z prądem i z czujnikami, na drugim kapeć, na trzecim właśnie jak się okazało, po, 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 po pół kilometra urwał się drążek zmiany biegów, także zostaliśmy na czwórce. No, rywalizacja super, zabawa super, no oczywiście był, była chrapka na zwycięstwo, bo po wczorajszym dniu mieliśmy półtorej minuty przewagi, także dzisiaj też z takim założeniem jechaliśmy. Tak naprawdę zaczęliśmy grubo, bo dwadzieścia sekund dołożyliśmy jeszcze do tej przewagi chłopakom od rana na Staropolance. No a drugi O S już zrobił swoje, czyli na cięciu, gdzie w zasadzie nikt kapcia nie złapał, no my go złapaliśmy i tak naprawdę no dziwna sprawa, ale goniliśmy, goniliśmy, no była, było, była opcja, żeby może jeszcze z Rafałem powalczyć drugie miejsce, no ale na czwartym biegu e, powiem szczerze, że pod koniec Staropolanki teraz miałem problemy, żeby podjechać pod górkę, także parę strzałów ze sprzęgła i no szkoda, ale jestem zadowolony, bo e, wykonałem taki swój mały plan, czyli chciałem sprawdzić faktycznie, jakim tempem mogę się poruszać, a no tam zbijaliśmy się wysoko w generalkę, więc to auto naprawdę wiele potrafi, trzeba było się przekonać. No w sezonie nie miałem takich możliwości, bo zawsze była ta presja, żeby nic nie wykonać, no tutaj mogliśmy sobie najwięcej pozwolić.